Dzień dobry Państwu. Właśnie ruszyłem w małe tournée z pomidorem gruntowym. Także dzisiaj pokażę Państwu, jak wyglądają pomidory gruntowe odmiany Albarossa w Lubawie, dokładnie pod Lubawą. Później udam się w okolice Torunia. No i ostatnim przystankiem będzie Czeluścin w okolicy Rawicza. I tutaj na przestrzeni tutaj tych kilometrów, które przemierzam, zobaczą Państwo, jakie są różnice w wegetacji między roślinami w różnych rejonach kraju. No tutaj w Lubawie, jak Państwo mogą zaobserwować, jeszcze krzaki są pomidora w pełnej wegetacji. Bardzo dużo owoców jest zawiązanych, <clears throat> natomiast jeszcze potrzebują trochę czasu do tego, żeby zacząć się wybarwiać. Problemy jak to w uprawach pomidora gruntowego, czyli trochę alternariozy. Ostatnimi czasy właśnie tutaj w Lubawie dość duży problem stanowiła bakterioza. Może na tym polu aż tak tego nie widać, natomiast są pola, gdzie tej bakteriozy jest dużo, dużo więcej. Tam dalej, jak Państwo zobaczą, co jest charakterystyczne akurat jeśli chodzi o uprawę pomidora gruntowego, w zagłębieniach, tam gdzie była woda, widać, że swoje żniwo zaczęło zbierać sprawca z zarazy ziemniaczanej na pomidorze, czyli Phytophthora infestans. Ale tutaj z tego co wiemy, to plantator cały czas chroni tą plantację zgodnie z zaleceniami. Także wydaje mi się, że oprócz tych miejsc, które są tam w zagłębieniach dotknięte tą zarazą, to powinno być w porządku. Jeszcze mniej więcej miesiąc wegetacji. Tutaj spodziewamy się, patrząc na dojrzałość tych owoców, no na koniec sierpnia, że będzie jakiś zbiór. Zobaczymy, jak to się okaże w praktyce. Takie grona tutaj mogą Państwo zauważyć, jeśli chodzi o bakteriozę. Są jakieś takie pojedyncze kropki na tych owocach. No krzaki są dość bujne. Owoców jest zawiązanych bardzo dużo. Teraz jedyne co, to utrzymać tą plantację w dobrej zdrowotności do końca okresu wegetacji. Także do zobaczenia w okolicach Torunia. Pozdrawiam.
Witam ponownie. Przemieściłem się, tak jak obiecałem, w okolice Torunia. Jestem w miejscowości Kolonia Straszewska. Stoję właśnie w pomidorze odmiany Albarossa. No i tutaj muszę Państwu powiedzieć, że ta faza dojrzewania jest dużo bardziej zaawansowana niż w miejscowości Lubawa. Za chwilę przełączę kamerę i pokażę Państwu, ile pomidorów już tutaj łapie kolor. Państwo zauważyć, te pierwsze grona, które powstały w środku krzaka, już są ładnie poprzebarwiane. Reszta pomidorów tutaj pięknie się bieli. Plantator na pewno jeszcze nie będzie przyspieszał tego procesu dojrzewania, ponieważ akurat w jego przypadku trzeba czekać, aż zakład uruchomi produkcję i odbiór surowca. Tutaj mogą Państwo zauważyć, jak Albarossa wygląda. Dużo owoców zawiązanych. Trzeba przyznać, no trochę tutaj mamy problem z zachwaszczeniem na tym polu. Tutaj szczególnie to widać po lewej stronie. Tutaj aktualnie gdzie jestem, no to wygląda to dobrze pod kątem walki z chwastami. Widać też po samym pokroju rośliny. Roślina po prostu położyła się. Roślina kończy bieg. Tutaj rozwój owoców jest przestawiona po prostu na rozwój teraz i dojrzewanie owoców. Także pod kątem wegetacyjnym już powoli jest zastopowana. Przejdę kawałek dalej. Pokażę Państwu, ponieważ tutaj na tym polu doświadczalnym, na tym polu mamy też poletka doświadczalne z przekrojem odmian od Cora Seeds. Będę też tutaj planował zorganizować dla zainteresowanych osób w województwie tutaj kujawsko-pomorskim, właśnie tutaj w Kolonii Straszewskiej, spotkanie dla plantatorów pomidora, żeby pokazać im tutaj dostępny repertuar odmian pomidora gruntowego od Cora Seeds, ponieważ posiadamy pomidory o różnych typach wczesności, o różnej masie owoców. Dlatego na pewno warto to sprawdzić.
Drodzy Państwo, Czeluścin. Zaraz odwrócę kamerę i pokażę Państwu, jak tutaj prezentuje się odmiana Albarossa. Sytuacja wygląda następująco. Jestem na polu, gdzie rozsada była sadzona 27 kwietnia, czyli bardzo wcześnie. No tutaj znają Państwo sytuację, jeśli chodzi o ten okres majowy, że było bardzo zimno jak na ten maj i te pomidory po prostu czekały bardzo długo z rozpoczęciem tej prawidłowej wegetacji. Natomiast tak tu wygląda, że możliwe, że to nie będzie jakoś, powiedzmy, mega duży plon w okolicach 80 czy 70 ton. Natomiast mamy tutaj wczesność, gdzie no, widać tą wczesność na każdej plantacji, na której jest Albarossa, że ona już po prostu bez żadnych tutaj przyspieszaczy dojrzewania sama kończy bieg. No i tu wiemy, że w Pudliszkach mniej więcej zakład planowany jest tutaj, planowana jest ta produkcja, to przetwórstwo tego pomidora, przyjmowanie go między 10 a 15 sierpnia. No i też w tym terminie plantatorzy będą tego pomidora zbierać i dostarczać do przetwórni. Z tego, co tutaj dzisiaj rozmawiałem z plantatorami, to już dzisiaj idą zabiegi na dojrzewanie tego pomidora i w ciągu 10 dni będzie on gotowy do zbioru kombajnowego. A teraz przełączam kamerę i pokażę Państwu, jak wyglądają rośliny. Jak Państwo widzą, powiedzmy już 30-40% tych pomidorów jest przebarwionych w kolorze czerwonym. Te najstarsze grona już są całkowicie przebarwione. Tutaj widzimy, że większość tych pomidorów już łapie ten żółty, pomarańczowy kolor, czyli po tym zabiegu na dojrzewanie jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że 10 sierpnia już te pomidory będą zbierane. Reasumując tą całą moją wyprawę od Lubawy po Rawicz, no to tak jak można było się tego spodziewać, w Lubawie pomidory będą najpóźniej, prawdopodobnie pod koniec sierpnia. Pierwsze zbiory będą się odbywać. Jeśli chodzi o Toruń, to tam już między 15 a 20 sierpnia będą te pomidory zbierane, ponieważ tam zakład ma przyjmować te pomidory w okolicach 23 sierpnia. No i najwcześniej oczywiście będą pomidory tutaj w rejonie Rawicza, gdzie już 10 sierpnia tutaj plantatorzy planują pierwsze zbiory. Ja dziękuję Państwu.
Zachęcam do lajkowania, do polubienia naszego profilu na Facebooku, do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Będziemy relacjonować tutaj te zbiory tego pomidora. No i prawdopodobnie we wrześniu jeszcze spotkamy się tutaj na spotkaniu polowym w Pawłowie z przekrojem tutaj odmian od Cora Seeds oraz wielu, wielu innych kreacji z innych firm nasiennych, ponieważ tam jest około 80 bodajże odmian pomidora gruntowego. Ja jeszcze ze swojej strony będę chciał zorganizować spotkanie tutaj w okolicy Torunia, w Kolonii Straszewskiej, gdzie mamy też kolekcję odmianową dla plantatorów z rejonu Kujaw. O datach będę bezpośrednio informował, natomiast wydaje mi się, że to będzie raczej koniec sierpnia. Także dziękuję Państwu, życzę wysokich plonów, pozdrawiam serdecznie.